W teorii istnieją trzy terminy wejścia KSeF-u w życie, ale tak naprawdę istotny jest tylko jeden i dotyczy on nas wszystkich. Nie ma nic za darmo, dlatego zanim opowiem Ci o szczegółach, zostaw suba i lecimy z tematem. Rząd wprowadził trzy terminy wejścia KSeF-u w życie. Pierwszy termin dla największych podmiotów to jest 1 luty 2026. Drugi termin dla prawie wszystkich to jest 1 kwiecień 2026 i trzeci termin dla najmniejszych firm to jest 1 styczeń 2027. Jednak istotny jest tylko ten pierwszy termin, bo od 1 lutego 2026 wszystkie faktury, które otrzymujemy od tych dużych firm, jak na przykład Orlen, Lidl, Castorama czy Biedronka, będziemy musieli sobie pobrać z krajowego systemu e-faktur. Nie dostaniemy kwitka do ręki przy kasie. Dlatego niezależnie, czy jesteś dużym przedsiębiorcą, czy małym, 1 lutego musisz być gotów na odbiór faktur z krajowego systemu e-faktur. No chyba że w ogóle nie współpracujesz z dużymi firmami. Wtedy dalej będziesz mógł wystawiać, czy mogła wystawiać faktury papierowe, tak jak masz swój termin na wejście KSeF-u w życie. Jeśli masz jakieś pytania dotyczące KSeF-u, napisz w komentarzu, a chętnie odpowiem na każde pytanie. Pozdrawiam.